Szanowni Państwo, czy w Indiach lodówka jest powszechnie użytkowana? Niestety nie, tak jak u nas często zmywarka jeszcze nie jest ogólnodostępna w wielu domach mieszkańców naszego pięknego kraju. Tak, tutaj lodówka też niekoniecznie jest rarytasem, przepraszam, takim codziennym użytkowaniu. Tutaj lodówka, jeżeli ktoś już ma, to nie używa jej w zasadzie do, do jedzenia. Tutaj lodówka służy głównie do schłodzenia napoi czy też owoców. Ta lodówka w użytkownikach domowych nie służy do przechowywania e, jedzenia, z uwagi na to, że oni jedzą i od razu wszystko zużywają. Tutaj nic się nie przechowuje. Oczywiście w restauracjach są również zamrażarki, raczej niespotykane w ogóle w, w domach, natomiast zamrażarki służą jedynie do lodów czy też do kostek lodów. Nie służą do niczego innego. Szanowni Państwo, Indie na luzie, trochę treści takiej informacyjnej, ale myślę, że ważnej, abyście wiedzieli, że tutaj jest naprawdę inny świat i rzeczywiście coś innego. Zachęcam do zaglądnięcia na kanał na YouTube Indie na luzie. Pozdrawiam.